Kupiłem też owoc, który za Boga nie wiem czym jest i jak smakuje. No ale być tutaj i nie spróbować to dziwnie. A kosztował mnie tylko 400 szylingów. No, wyżebrałem, bo tyle miałem drobniaków akurat. Jak będzie niedobry, to wyrzucę, no nie było drogo. Dziwny jest.
No dobra, warunki oświetleniowe takie jak woda tutaj ciepła, ale ten owoc mnie tak intrygował, że musiałem go kupić i będziemy testować. Tak to wygląda w środku. Uj, jaki kwaśny, ale dobry. Chyba tylko tych pestek nie będę jadł. No, ale wróży to dobrze. Jest dosyć miękki w krojeniu. Ma jakiś taki... Nie wiem, czy to się je. Bardzo smaczne. Kwaskowo, nie wiem jakie. <laughs> Muszę przemyśleć ten smak, ale smaczne. To taki nienachalny jest ten smak. Tak, trochę watowaty. No, oraz dosyć włókniste to jest, więc nie da się tego tak hapsnąć jak powiedzmy ananasa. Bo zresztą widać te włókna.